Jestem z powrotem. Razem z Larą tym razem. O mój Boże. Okej. Lekka schiza, że wpadłam, wpadnę w te drzwi, ale na szczęście. Fuck. <laughs> Nie każcie mi robić kolejnego cięcia, błagam. O, nie wiem, co się dzieje dzisiaj ze mną. Serio, dzień faili czy co? Okej. Tak jakby jeszcze ktoś nie zauważył, to my idziemy po sekret. <laughs> No nie. No nie. Jakim cudem się przyciął? No nie. Co to ma być? Okej. Drugi sekret już mamy. Zaliczony, <laughs> że tak powiem. Okej. Okay. Tutaj też zasejwuję. Nie chcę ginąć, serio. I wolę zrobić to raz, a dobrze. Dobra. To była droga tylko po sekret, więc mam nadzieję, że zrozumieliście sęk tego. Super! O, chowaj się. Okej. Dobra, dobra, udało się. W miarę. W miarę, w miarę nam wyszło. Po prostu nie chcę wiedzieć, co teraz się tam na dysku stało z tymi cięciami. O Jezu, ale to trzaska, Boże, droguchna. O matko jedyna. Do wody, szybko. O, raj. Dziękuję, tam jakiś kałamaj lata już znowu. Ale chociaż... Gdzie on jest? Lol mi cię, gdzie on jest? Dzień dobry. Co pan powie? Do widzenia panu. <laughs> Tak, zauważyliście, że tam jest w ogóle drabinka w wodzie. Yy, ale yy, musimy najpierw wypuścić tą wodę, żeby móc tam w ogóle i, co, i czegokolwiek szukać, więc yy, do tego jeszcze wrócimy.
A tymczasem idziemy dalej. Tak, nie chcę wiedzieć, co tam się dzieje na tym dysku, serio. Po prostu nie chcę. Boję się, że tam się dzieją cuda normalnie. Dobra, to tutaj chyba już wszystko ogarnęliśmy w miarę. Jeszcze tylko tam wypuścić tą wodę. I chyba będzie to na tyle. Mm, bu, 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 bu. Idziemy umieścić... Nie no, ten papier w zasadzie. Po co idę umieścić, jak tam muszę iść? Okej. <laughs> Okay. Wiem, już mam nerwy, ale po prostu jestem tak zdenerwowana, jeszcze tak mi nigdy naprawdę nie szło. Nie miałam tyle faili, nigdy w tym levelu. Zwłaszcza, że ja go bardzo lubię. To jest chyba jedyny fail, jedyny fail, co ja gadam. Jedyny level, w który naprawdę tak zafailowałam. Bo w zasadzie naprawdę przysięgam wam, że nigdy tak źle mi nie szło w tym levelu. I w ogóle nie wiem, co się dzisiaj ze mną stało. Może dlatego, że nie mam humoru, bo kiepski miałam dzień. Jeszcze jak szłam na pieszo do mojego, do moich dziadków, to po prostu padało i, i nie było w crazy w ogóle. Nie cieszę się z tego powodu, że taka pogoda, bo nie lubię takiej pogody, po prostu nie lubię takiej pogody. Dobra, gdzie ja jestem? A! Su! <laughs> Miejcie radość. <laughs> O Jezu. Tak, Survivor to już pewnie tam po prostu pęka ze śmiechu, jak ja faile robię. Tak, proszę bardzo, śmiej się. Miłego śmia- śmiania, bo śmiech to zdrowie, proszę bardzo. O, nie, nie, no nie! Co to ma być? Nie, nie wierzę. No widzicie, jaką on seryjkę popuści, to po prostu masakra jest. Od razu człowiek y, może odetchnąć. To jest jakaś tragedia. No nic nie macie. Jak mi was żal. <sighs> Dobra. Tak. No, jak wspomniałam, bardzo miłego śmiechu ci życzę. Ha, ha, ha. <sighs> Zgaduję, że nigdy się tak nie uśmiałeś. Przy tym levelu i w ogóle. I przy tym levelu, przy moich filmikach. Ha, ha. Bardzo śmieszne. Zwłaszcza, że w ogóle ostatnio nie mam talentu ani do pisania, ani do gadania i w ogóle jestem jakaś taka, nie wiem. Przez, to, przez te ferie. Tylko się tak jestem rozkojarzona. O Boże, mówię wam. O! Nie, nie, nie. Już musiałam wziąć łyka yy, kakao, które już prawie wystygło i jest ohydne. Nie lubię takiego. Zamykam się. Nic nie mówię. Serio.
Tak, jeszcze wspomnę o tym, czy ktoś by chciał być moim gościem. Bo jeśli tak, to proszę bardzo, możecie pisać w, w komentarzach. No w komentarzach właściwie też możecie pisać. Możecie pisać w wiadomościach na YouTubie, jeśli nie chcecie napisać publicznie. Mm, I jeśli mam was na Skype'ie, to możecie napisać na Skype'ie. Proszę bardzo. Nie ma żadnego problemu. Okej. Nie, no teraz to pewnie ma polewkę ze mnie. Już myślałam, że spadnę. A. Nie. Nie. Wszyscy lubią faila. A ja jak failuję, po prostu <laughs> jest tragedia. Po prostu jest tragedia. Nie. Dziś jest okropny dzień! Won! Tak, nie mam na co tracić naboi, tylko na ciebie będę Uzika traciła. Dobra, po prostu wiedziałam, że on tu będzie, więc się w ogóle, w ogóle nie zdziwiłam, że tu będzie. Aha, no tak. Nie! Głupia jesteś. Do widzenia. Dobra. Jeszcze zrobimy ten moment i kończę. Bo pewnie zaraz będzie mój komputer wielce narzekał, że już za dużo nagrywam, a jeszcze muszę jeszcze skonwertować, więc trochę miejsca potrzebuję. Dobra. Myślę, że w miarę mi to wyszło. <laughs> A wy mieliście niezły ubaw, przynajmniej tak się mi wydaje, że niezłą polewkę mieliście za mnie dziś. Okej. Ale nie narzekam, przynajmniej mieliście śmiech i radość oglądając mój odcinek z Tomb Raiderka. Zwłaszcza, że tak failowo zaczęłam. Pff, tragedia. Dobra, mamy kolejną część papierusu, tak jak ja to będę nazywała. Nie wiem, czy tu czasami mi ktoś nie wyskoczy, więc sobie zasejwuję, pozwólcie mi. Yy. Tak, ja już po prostu... No, wiedziałam. Ogólnie nie, nie używałabym na nich naprawdę uzików, ale już jestem zła, po prostu jestem zła. I chcę jak najszybciej ich pokonać i zdobyć jak największą ilość papierosów w dosyć szybkim czasie i tempie. Więc... A zresztą zejdziemy sobie na dół w kolejnym odcinku. A tu dziś zakończę nagrywanie, w ogóle failowanie moje. Więc dla was krótkie cięcie, dla mnie pewnie dniowe bądź kilkudniowe.